Wow! O, jest sterowanie.
O, jest! Czekaj!
Dobra, enter.
Doskok! Ja mam... Ja mam p***ane ster... Do tych ch**ów zajebać najlepsze sterowanie!
Nie mówiłem ci, że ja muszę mieć wsadę, bo ja nie mam strzałek.
Kurwa, p***ol się masz, przecież ci sam klawiaturę kupowałem!
Ale ja nie mam, ja nie, ja nie mam takiego układu klawiatury, jak to jest po prawej.
Oszuście ty! A pierdolę, kłamiesz, kłamiesz, kurwa!
No nie, nie, takiego jak tu klawiatury nie mam. Zobacz, po prawej, zobacz, są nad wsadem jest dziewięć przycisków, ja nie mam tak.
Nie.
Na, nad strzałkami, przepraszam, tu nie ma.
Nie, kurwa. Masz, masz strzałki, masz strzałki, masz strzałki, przecież widzę.
Nie no, ty masz strzałki, ja mam wsada.
Jesteś, jesteś chuj. Ja mam gorzej, ja mam gorzej, bo ja mam sześćdziesiąt procent klawiatury, jeszcze mniejszą.
Dobra, nauczysz się w trakcie, nie gadaj głupot.
Spierdalaj!
Walka na miecze, zobacz.
Dobra, wsadem się chodzi, tym się...
Idziemy i... O kurde.
Co to jest? Daj mi miecz.
O, y, podniosłem kontrolem, shiftem rzuciłem.
Dobra, jak się bije? Shiftem się... Kurwa, chodzą piraci, a ty nie gadaj, tylko napierdalaj ich!
Chodź tu, idziemy marchewki.
A co się robi z marchewkami?
Dobra.
Kurwa, miecz wyjebałem! Dobra, bij, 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 ale pomagasz mi?
B, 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 B.
Pomagasz czy przeszkadzasz? Jesteś odpomagasz? Ty, jeba mi, na mi, miecz zgubiłem, pomóż mi!
Pomagam! Uciekaj!
H P straciłem, jełopie ty.
Aaa, mój miecz! Ała! Puzon! Puzon!
No przecież mnie...
Puzon!
Kurwa, no ja miałem H P! Pomóż mi!
Dobra, jest git, daliśmy radę.
O, i co? A.
Jej!
No ale widzisz, jakie ja mam sterowanie?
Czy ja odpaliłem tą samą?
Nie wiem, dobra, gramy.
<laughs> Czy to jest ta sama mapa?
A chyba tak. No ale co to jest za zbiornik? No czemu to odkładasz tam, debilu jebany?
Co to jest za zbiornik? <laughs> Deszczówkę, stary, deszczówkę zbieramy jako piraci.
Odłożyłeś miecz. Stary, no co to, ale co są za beczki?
<laughs>
Ja pierdolę. Super, że masz monitor dwa K. Muzyki nie wyłączył, no ja pierdolę.
A, żebym miał ultra płynnie, stary.
H C zwiększa. H C se zwiększa w trakcie grania, co to k***a jest sportowa produkcja?
<laughs> Normalnie zawsze jesteś płaczkiem, że herce muszą być wyższe.
A bo ci się miecze psują. Ty k***o, no kradniesz, no mieć... Jezu, ale ty jesteś k***a nobem. Masz, wiesz, że masz jedną stronę swoją, a drugą, no spierdalaj, no pobi... O, jesteś śmieciem.
No, widzisz, daliśmy radę.
Prawie padłem.
<laughs> Nie padłeś.
Bo ty biegasz po całym rozprasz... No i to była ta sama mapa, ja pierdolę.
Czekaj, musimy popłynąć. Jak się płynie? O, tu. <laughs>
O kurde!
Ła! Armata! Ty też strzelasz z armaty, ale w kiblu. E, jak się wychodzi? O, z shiftem opuszczasz.
Ale shift.
Dobra, masz, czekaj. Masz. No we mnie strzeliłeś, ty cymbale!
O kurwa! Czekaj, bo jest lipa, jest lipa, biją nas! Atakuj! Shift! Gdzie są miecze? Gdzie są kurwa miecze? Dobra, są. A się wjebałem z rakiety, przepraszam cię bardzo. Przepraszam, przepraszam.
Dobra, teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Dobra.
Dobra, dawać ich. Będą teraz pod nami, nie? Teraz będą pod nami, prawda?
Nie mogło być pod nami, to było skurwyństwo.
Teraz będą pod... Jej!
Trafiłem?
Nie mam, nie mam, nie mam kul, nie mam kul.
Wsadź mi! <laughs> Proszę cię! No proszę, pomóż mi!
<laughs>
Ty skurwysynu! No ja mnie! Pomóż mi z tymi piratami, kurwa! <laughs> Skurwylu, ty zosta... No ja miałem H P!
No, <laughs> ja ci miałem wysadzić, więc wiesz.
I co? Już? <laughs>
<laughs>
Co to są za poziomy? To jest ultra easy kropka p l? Błagam, wybierz dobrą mapę, dziękuję.
<laughs> Wiesz, dobra, chwila.
O, teraz, <laughs> teraz co to mamy?
Kula leci, robi dziurę, a ty bierzesz deskę i zaklejasz.
I mamy to naprawić.
Dobra, to ja zaklejam, czy ty zaklejasz?
O k***a, nowy statek.
Chodź, ja ci będę kulę ładował, chodź, masz.
Twój... <gasps> Ja pierdolę! Pomóż mi, ładuj kulę, skur... no!
<laughs>
Ja pierdolę i statek rozpierdolony.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, ja naprawiam, ja naprawiam, strzelaj w nich, strzelaj w nich.
No jak k***a strzelać w nich, jak ja muszę też naprawić, no. Pojebało cię.
Dobra, masz więcej.
Jeszcze dół, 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 dół.
Teraz będzie dół. Góra, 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 góra!
Dobra, góra, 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 góra! Co ty pierdolisz, że dół?
Dobra, to wykańczaj go, dawaj. Dobrze!
Idą, k***a, kolejni idą!
Dobra, spokojnie, ja tu kulę robię.
Czekaj, double... Ej, weź k***a, kulę mi włóż! Kulę mi włóż, bo oni strzelają, jak ty nie...
Kulę mi włóż!
K***a mi wyje...
Strzel!
Wyj, debilu!
Masz. No masz!
Spier... się!
Ekres.
Dobra.
<laughs>
Naprawiaj ten statek, bo jest rozjebany. I wkładaj te kule!
Lecą, lecą!
Płynie! Płynie!
O kurde.
Skurwysyn dopłynął! Pomóż mi, szable wyciągaj! Gdzie jest są szable?
Nie mam szabli!
A ty jesteś zjebany. <laughs> No zabij ich, no nie uciekaj, no przestań!
<laughs> No byłem po szable, no!
Kurwa, mam jeden H P. Ja, ja nienawidzę z tobą grać, pierdolę tę grę z tobą, naprawdę.
<laughs> Ale przecież pomogłem ci.
Bo ty, patrz, tutaj wchodzi.
No bydlak, bierz go, dobrze, dobrze, ja tego biorę.
A jebij go!
Dobrze.
Ty autoataki masz opóźnione, włocławskie autoataki, przysięgam.
Dobra, dobra, pajek mu zrobiłem, widziałeś?
Dobra.
No! No i trzy gwiazdeczki.
I dobra, gu... dobrze.
Dobrze cię kieruję jednak.
Co jest? Ej, co to k***a jest?
Gdzie są kule? Ty musisz mi kulę podawać.
Ty, co to jest?
O, to się kręci, o dobra.
Jak mam... Aha, no to teraz, jak ty to k***a kręciłeś, bo ja nie mogłem.
Masz, chodź, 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 szybko, chodź tu!
Nie mogę, nie mogę, no k***a powie... No bo to się samo kręci, ja pierdolę, no. Strzelaj, no.
Dawaj kulę, dawaj kulę, bierz kulę, bierz kulę! Aaaa!
Ja pierdolę, ty jesteś takim nobem, no zrobisz coś?
No naprawiam statek.
Dobra, trafię, trafię, trafię? Nie trafiłem, no nie trafiłem.
Traf go! Aaaa!
No pomóż mi, musimy to jebać go jakoś.
No jak mam ci pomóc, jak nie mam kul?
Schodów tu nie ma, tu nie ma schodów, kur... To musi tam, no nie doleci, widzisz? Czekaj, ja muszę tu trafić.
Nie, to się samo zmienia, stary, to się samo zmienia!
<laughs> Dobra, jest, pierdolnego.
Widzisz, patrz.
Trafiłem, zdech.
To się samo zmienia.
<laughs> No <laughs> mówiłem to minutę temu!
Dobra, masz. Masz szablę, jakbyś potrzebował.
Jełopie!
Yy, płyną do nas, płyną.
No to na... ja nie mam szabli.
Płyną, płyną, płyną. Dobra, gnaj.
No bij ich, k***a, po głowie mieczem, no.
Po głowie miecze. Dobrze, dostał.
Ty, skurwysyn wszedł. Dobra, leży.
Dawaj. Chodź tu. Czemu? Chwila, czemu jest... A nie, to moja broda. Ja nie jestem czarny.
Szabli nie masz! Szabli, k***a, nie masz!
A, idę po szable! Już mam.
Skończyła ci się szabla.
Masz więcej szabli, jakby co.
No przestań rzucać we mnie szablą, skur... no tylko bij ich! No ja dostałem. A ty leżysz. O, co ja robię? O k***a, ale jaja. Odejdź.
O, załatwiłem go!
Ty jest lipa.
Dobrze. No co ty robisz i gdzie ty... W... O, tu jest. Ała! Aaaa!
No traf w końcu, proszę cię.
<laughs> No co mi tu gadasz?
Zdechłem.
Ale chuj ci idzie strasznie.
<laughs> Dzięki. To było... O kurde.
Statek wroga, statek wroga!
Ja gotowy! Nie z tej strony, nie?
Ja nie.
O kurde.
Dobra.
Nie z tej strony.
Ja pierdolę, <laughs> rzeczywiście jest tej, całkowicie jest tej. Nie mam jak przejść. Jezus, ale tragedia. Dobra. Mhm, mhm. Leżą, leżą, leżą. Jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. No pomóż mi! Co ty kur...
No pomagam ci, no strzeliłem, no.
robisz? Dobra, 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 dobra. I mamy dwie gwiazdki.
No, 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 marudnik.
Zjebałeś, mamy dwie gwiazdki!
Dobra, to i tak więcej niż...
Niż?
Nieważne. Dobra, idzie gościu, wiązuje z liną i tu możesz mnie ciąć i mnie uwolnić. Dobra, kozacko.
Zajebiście, no. Możesz mi ciąć.
No, to samo mówię. Dobra, ja ci ładuję wszystkie, ładuję ci wszystkie dziuple. Płyną!
Ty, gdzie są kur... miecze? Tu. No, napierdalaj ich.
Płyną! Stary, płyną!
Napierdalaj ich.
Idę po miecz.
Co zacznij się bić.
Chodź tu, paruwo. Gdzie mi puzonika będziesz dziabdziołał? Masz miecz.
No nie dziabdział mnie, no. Idę wziąć nowy.
Czekaj, ja, musisz, musisz rozrzucić kilka mieczy po...
Ja pierdolę.
<laughs> Dobra, niewa <laughs> nieważne, to nieważne.
Stary, to trzeba jedno kliknięcie, kur... Eee! Eee! Ratuj! Ratuj! Kurwa, ratuj mnie! Ratuj, ja umieram! Dobra, pierdolę cię. No i co? I gówno. I co teraz?
Koniec? Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze coś.
Statek wroga teraz będzie.
Ale gdzie?
Gotowy? Nie, jeszcze nie.
Nie, nie ma statku. Nie ma statku.
O.
Miecz mi się skończył.
Gdzie ty tu? A, miecz upuściłem! Dobra, załatwieni tam tchórzacze.
Nigdy nie puszczaj swojej szabli, piracie.
Masz. Nigdy nie opuszczaj szabli.
Dobra.
O tak.
Trzy gwiazdki.
Nice!
Woo!
Kozaki. Dalej.
Dobra, dawaj.
Poziom szósty.
To się niczym nie różnią te poziomy już potem. Do tysięcznego tak dojdziemy.
<laughs>
To jest jak, jak granie, jak granie twojej starej w tego, w y, Candy Crush Saga. <laughs> siedemset tysięczny poziom. Mamo, mamo, głodny jestem. No całkiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja ci, ja ci załaduję, strzelaj.
Dobra.
Dawaj.
O kur... No odjechało, odjechało lekko, wiesz? Ej, wy, ty przeskoczył, skurwysyn! Łapie! <laughs> No pomóż!
Nie mam miecza!
No zlagowało internet, no i chuj. No i G G.
Mózg ci zlagowało, ty.
No broń mnie, kur... jak strzelam! Złama się ty! Ja pierdolę, no!
Nie mam miecza, skończył się!
Jezu, miecz mi się skończył dzieciaczkowi, widzicie? Widzicie? No naprawia statek!
<laughs>
Kurwa! Kurwa, ja naprawiaj statku w takich chwilach!
W jakich takich chwilach?
<laughs> Goń, goń cię, kurwa, pirat, a ty mówisz tak, ujebię. O!
A ja mówię tak, o ja pierdolę! I się wypierdalał.
Barierki! Barierki zabrali! No nie mogę... Nie, ty, nie mogę używać... Ty jest przejebane w chuj. Ej, nie mogę używać działa. Nie mogę używać... Podtrzymaj, podtrzymaj mnie.
Ty, jest chuj. Ej, jest giga chuj. Ej, przegrywamy to.
No, tu jest dziura, nie mogę...
Ratuj mnie, no nie mogę przejść! Fuck, fuck, fuck. Mi, mi. Dziękuję.
<laughs> Czy ty...
No i po chuj to. O, no Jezu!
Nie no, ty jesteś jakiś upośledzony, nie?
Umarłem. E, odpływa! Czy on jedzie z drugiej strony?
Nie, w górę, w górę idą, w górę idą.
Jezus Maria.
No ładuj mi działa, ładuj mi działa.
Dobra.
Dobra, <laughs> wystarczył jeden pocisk. <laughs>
A. Jest! Trzy!
Jeden pocisk wystarczył. To było na fioletowo, ty.
Ty, jakiś boss? Jakiś boss, no.
Fioletowe skrzynki.
<gasps> O kurwa, trzeba kraść!
Uuu. Uuu!
Szybko na czas!
Miecz, miecz weź, debilu.
Po co mi miecz? Ej, po, jak to się podnosi?
Dobra, w sumie.
O.
<gasps>
<laughs> Ty nie umiesz kraść w ogóle. Pomóż mi, no ty ich zabijaj, ja będę kradł skarby. No przecież się gonisz dzidą. <laughs> Po dupie ci dziabie. No. Go!
Ha.
Dobra, odpływamy, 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 spierdalaj. G G!
Eee!
Ty jeszcze mnie najebał!
<laughs> Jeszcze ci w dupę dźgnął. <laughs> Kozacko.
Co, odpaliłeś to samo? Nie, dobra, inne. O, mamy dwa statki.
Sam się odpaliłeś.
I co? I ty masz kulę, ja nie mam nic. Zajebiście, fajny statek.
O, statek na dole będzie, bo się odsunęła kamera.
No nie mogę. Kurwa, złe klawisze trzymam. Ty, kurwa, abordaż ci za...
Puzon! Puzon, puzon! O, dobra, zabiło go, zabiło go, zabiło go.
Wiem, wiem, ale czekaj, bo... Dobra, super. Idźcie, <laughs> idźcie.
Eee...
Kurwa, jak go zabiło!
<laughs> Stary, nie przejdziesz tam, bo tam <laughs> jest dziura.
O kurwa, nie mam miecza. No to jajca.
Dobra, czas zrobić ewakuację.
Co my możemy teraz zrobić?
No, aha, no to żebym zrobił, kurna, ewakuację.
Gówno. No jestem, ja jestem kurwa <laughs> skrępowany lekko, wiesz?
<laughs> Wskakuj do wody, cymbale.
A kurwa, no ale mnie gonią z linami. Ty, ciebie też.
Ja muszę robić place'a, <laughs> ja muszę robić place'a, cicho.
Ty mógłbyś... Ty teraz naprawiasz, bo nie możemy przejść po miecze! No, rozwiąż mnie!
<laughs> Jeszcze ty, przepraszam.
<laughs> Ja przez minutę byłem skrępowany liną. Nie mów, że zdechłeś. K***a, godzinę lecieliśmy po to, żebyś zdechł.
No to, to ty chodziłeś.
Ej, k***a, zobacz, co się stało. No i znowu nie mamy mieczy jak coś. Ej, to ja nie mam...
Czekaj, bo ja nie mogę.
O, ja
O nie.
Dobra, to jest hard level, to jest hard level, skupię.
Przecież to ty stałeś przez dwadzieścia minut.
Zamknij!
<laughs> Będę wyrzuciłem kulę.
Byłem skrępowany liną. O k***a.
Góra, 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 góra!
No skąd ta góra?
Idą, idą, idą! Aaa!
Skurczyny!
Rusz się! No i tyle.
O i tyle.
Grubas.
Dobra, z***li mnie.
Może nawet lepiej.
Nie, jest okej, jest okej, mamy dostęp do mieczy, jeszcze to uratujemy. O! <laughs>
Nie!
No nie!
Zamknij jej! Szyb... Kurwa, no nie wiem, co ja robię, no ja jestem na starcie skrępowany liną, no pomóż mi, pomóż mi, kurwa, pomóż mi.
Ja też jestem skrępowany liną, stary!
Ja bardziej. Dobra, weź się z nimi napierdolę, ja idę strzelać.
No ja trzymam ich, trzymam ich, trzymam ich.
Dobra, trzymaj, trzymaj.
<laughs> Trzymam ich cały czas. Idzie do ciebie, idzie cię z liną.
Dobra. Rozjebałem, rozjebałem, pomóż mi.
<laughs> Ale idzie do ciebie z liną.
No to niech wykur... No zabij go, no czemu ty stoisz, kretynie jebany?
Pomóż mi!
Napraw ten statek! Kurwa!
No to weź go dziabnij!
Jakim ty jesteś nobem? <laughs> Napraw to!
Sam jesteś nobem!
Kurwa, no napraw ten statek, tutaj nie mogę przejść, płyną!
I z góry, z góry!
Płyną!
No naprawiam.
No i mnie zaskępują liną.
Dobrze liną, a nie czymś innym.
No fiutem, tak. To by musiało być mega długiego.
O, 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 o.
Czekaj. No ja, ja je...
Dobra. Liniarz, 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 dobra, dobra, dobra.
No ty jesteś kurwa liniarz.
Lineage dwa, Lineage dwa, stary.
Lineage dwa, kurwa. Raid Shadow Legends. <laughs>
<laughs> Albion to gdzie piszesz historię sam. O nie.
O kurwa, czekaj, Albion Online musimy obronić.
No rusz dupę, żeby podejść tego.
Dobra, czekaj, ja bronię Albion Online, spierdalaj, ciebie nie bronię.
Dobra, jest. Z góry, z góry, z góry.
Albion Online to gra M M O R P G, w której piszesz, <laughs> w której sam tworzysz historię, tak.
W której sam tworzysz historię. No i co teraz?
Ja, ja chyba kiedyś miałem deala, pozdrawiam.
To tyle?
<laughs> Jak mi dadzą, to jem, no co mogę powiedzieć?
Koniec! <laughs> jak, jak mi dadzą jeść?
Udało się!
Co?
Jak mi dadzą, to jem.
Aha.
Tak mówił Jan Paweł drugi.
Dobra.
Kurwa, kolejny odpalasz, a ja myślę, że koniec odcinka.
Charytatywny.
Nie, nie, proszę, niech ktoś, nie błagam, kto będzie montował ten film, nie wiem, ale o kurwa, ale proszę pokazać, jak skur...
O!
siedział cicho, jak siedział cicho i była cisza.
Bierz kulę, bierz kulę i ładuj, a nie!
Jaką kulę? A, o kurwa, statek. E, rzuciłem <laughs> poza mapę kulę. Czekaj, ja będę...
No to żeś zrobił, no to żeś...
No, ała, no spierdalaj, sam coś zrobił.
No jak ja mam zejść do ciebie niby?
No, no, <laughs> po schodach.
No, no! Chłop do mnie przyskoczył, mnie zrzucił!
Dobra, no ale ja coś robię, a ty się opierdalasz, no. Ła, ła. <laughs> Łąp, łąp. No dobra.
Dobra, leżą.
Masz... O. <laughs>
Co za ku...
Ale kula została! Kula została!
Ładuj, ładuj. Statek, statek na dole!
Gdzie? O, ja je. Dobra, szybkie strzały, szybkie strzały. Yy, ej, to jest jak te, jak te na wywiadach na Fame M M A, co nie? Szybkie strzały, szybkie strzały. Możemy chwilę, możemy chwilę zająć, szybkie strzały. Monika Kociołek czy Esmeralda Godlewska? Eee, Monika Kociołek, źle wybrałeś, przegrałeś.
<laughs> A ty sami wskoczyli, <laughs> co za debile.
Dobra, ej, góra, góra. Du, du, góra, góra. Du, du, góra, góra.
Myślałem, że ty wpadłeś tam.
Góra gówna, góra gówna, pomóż mi. Dobra, zajeb ich sam.
O, koniec!
Siłą przyjaźni.
Dobra, muszę zobaczyć jedną rzecz.
Jaką? Kolejną mapę.
Nie widzimy, ile jest poziomów, ale tyle przeszliśmy, bo jesteśmy super.
No. E, e, <laughs> tyle przeszliśmy, odcinek nigdy kolejny. Łapkę zostaw.
Woo!